Krótki poradnik. Jak wymienić filtr powietrza w silniku spalinowym z gaźnikiem? Żeby wymienić filtr powietrza, przede wszystkim trzeba wiedzieć, gdzie go szukać. Spójrzcie na starter. Wyjście na linkę rozrusznika jest z tej strony, a to znaczy, że silnik kręci się tak jak teraz patrzymy, tak samo jak wskazówki zegara. A to oznacza, że gaźnik jest z lewej strony. A tam, gdzie gaźnik, jest również filtr powietrza. Żeby uzyskać do niego dostęp, trzeba zdjąć tą osłonę. Jest ona przykręcona na dwie śruby. Torx T27 jest to klucz, który pozwoli nam się tutaj dostać. Jak widać, stary filtr powietrza jest już bardzo brudny. Poprzedni właściciel prawdopodobnie nigdy go nie wymienił. Porównajcie to sobie z nowym filtrem. Widać, że o wiele czystszy. To jest akurat zamiennik. Z zamiennikami bywa czasami tak, że ich uszczelka jest źle dopasowana i tak jak teraz widać, filtr troszkę odstaje. Z oryginałem nie powinno być takiego problemu, ale tutaj, tak jak widać, nawet po dociśnięciu filtr troszkę odstaje. Ale to nie powinno stanowić problemu, żeby go włożyć. Można sobie pomóc, wkładając go w osłonę filtra. I teraz docisnąć całość oraz przykręcić. Filtr jest zmieniony.